Przenosimy się na koniec linii montażowej. Zatrudnienie znajdują, jak Państwo widzą, wszyscy w naszym zakładzie. Reforma nie ominęła też budownictwa. Przenosimy się na plac budowy, pamiętając, że dobra organizacja pracy i właściwe wykorzystanie rezerw tkwiących w czynniku ludzkim to klucz do sukcesu ekonomicznego. Oto pierwszy etap reformy w budownictwie. To jeszcze etap nie w pełni wykorzystanych rezerw tkwiących w czynniku ludzkim. Drugi etap. Lepsze wykorzystanie rezerw. Ale to jeszcze nic, proszę Państwa, bo nadchodzi upragniony trzeci etap, kiedy to czynnik ludzki organizuje się w niezależny samorządny związek parapsychologów budownictwa i... Tak, tak, tak. Tak jest, proszę Państwa, siłą woli przemieszczają cegłę na wyznaczone jej miejsce. Telekineza to przyszłość naszego budownictwa. Dziękuję. Trochę poważniejsza piosenka teraz będzie.
Piszę do pana, panie Breton, to już ostatni mój list. Chcę panu donieść, że wszystko jest bon, że lepiej nie może być. Idea pańska wciąż żyje, nie pokrył jej czasu kurz. Nie tylko żyje, lecz się rozwija, trafiła na dobry grunt. Sól.